Mam dziś dla Was listę książek, których centrum są postacie i to nie byle jakie postacie, bo postacie kobiece, silne, skomplikowane, czasami moralnie szare i inspirujące. I to są właśnie takie historie, które zostaną Wam w głowie właśnie ze względu na te bohaterki. Więc jeśli szukacie wciągających, postaciocentrycznych książek, to dobrze trafiliście. Zacznę chyba od czegoś dosyć oczywistego i coś, co prawdopodobnie wiele razy już widzieliście na naszym polskim podwórku, ale zagranicznym również. Siedmiu mężów Evelyn Hugo, Taylor Jenkins Reid i główna bohaterka, właśnie Evelyn Hugo, to jedna z takich najbardziej niezapomnianych bohaterek, jakie zdarzyło mi się poznać właśnie w tej przestrzeni literaturowej. Mamy tutaj historię kobiety, która przed śmiercią, starzejąc się, decyduje się opowiedzieć swoją historię życia, historię swoich siedmiu mężów. Evelyn to starzejąca się legenda Hollywood i opowie o swoim życiu, które było pełne skandali, blichtru, właśnie mężów. Jest postacią moralnie bardzo niejednoznaczną, manipuluje ludźmi, wykorzystuje ich, jest gotowa dosłownie na wszystko. Niemniej w imię miłości potrafi zrobić naprawdę wiele i właśnie o tym trochę jest ta książka. Bohaterka przez całe swoje życie walczyła w sumie trochę o swoją narrację w świecie kontrolowanym przez mężczyzn i nie jest to tylko historia o złotej erze Hollywood, ale po prostu portret niezwykłej kobiety, która dla osób, które kochała, była zrobić w stanie bardzo wiele. Także jeżeli jeszcze nikt Was nie namówił do tego, żeby przeczytać tę pozycję, to mam nadzieję, że teraz udało mi się to zrobić. Teraz Wam opowiem o książce, której nie mam w wersji fizycznej, ale to nie jest tak, że nigdy jej nie miałam. Ja ją kupiłam już wielokrotnie. Tylko jest to jedna z moich takich ulubionych książek w ogóle w życiu, bo ja bardzo często wracam do niej myślami. Jest to książka Lekcje chemii Bonnie Garmus. I jest to książka niezwykła z wielu różnych aspektów, ale jeszcze powiem Wam, dlaczego jej nie mam teraz fizycznie, bo to jest taka książka, która uważam ma szansę spodobać się wielu osobom. Ja uważam, że jest wyjątkowa i ja bardzo często po prostu kupuję ją nową, no bo już ją czytałam, a później stwierdzam, dodam ją komuś do prezentu i zawsze sobie mówię, no to sobie odkupię i później ją odkupuję, ona jest na mojej półce, a potem znowu do kogoś trafia, no bo może być częścią prezentu, bo jest nieużywana, jest nieczytana, po prostu sobie stała u mnie na regale. No więc z tego powodu jej nie mam, ale to nie znaczy, że nie warto w tę książkę się zaopatrzyć i ją przeczytać. Podążamy tutaj za historią Elizabeth Zott, taką wyjątkową chemiczką, to są lata 50. i to jest kobieta, wyjątkowa kobieta, która urodziła się w nie tej dekadzie co trzeba, bo wyprzedza swoje lata o kilkadziesiąt lat. Jest genialną, bezkompromisową chemiczką, ale w swoim świecie jest traktowana co najwyżej jako ładna dekoracja. Oczywiście traktowana jest w ten sposób przez mężczyzn głównie w miejscu, w którym pracuje, ale również przez kobiety, które no, usidlone są w jakiś sposób, przyzwyczajone do takiego stanu rzeczy i do takiego społeczeństwa i też nie pochwalają jej takiego mocno progresywnego jak na tamten czas sposobu na życie. Wiele w tej historii jest trudnych momentów, pojawia się też piesek, jest to też historia trochę o miłości, ale właśnie głównie o wyjątkowej historii kobiecej. Elizabeth pewnym splotem przypadków, będąc chemiczką, zaczyna prowadzić program kulinarny w telewizji i nie dajcie się zwieść, to jest naprawdę fenomenalny wątek i jak autorka na to wpadła, bo ona znajduje w tym sposób, pomijam już to, że na życie, żeby przetrwać i żeby wychować swoją córkę i po prostu mieć co jeść, ale uczy Amerykę chemii właśnie przez to podejście takie chemiczne do tego gotowania. I rzeczywiście Elizabeth pokazuje, że gotowanie to jest nic innego jak chemia, a ona sama jest postacią błyskotliwą, fantastycznie się za nią podąża. Być może nie jest postacią, którą wszyscy by lubili, bo jest właśnie bezkompromisowa, jest bardzo szczera, ale zdecydowanie jest to taka osoba, z którą mogłabym się zaprzyjaźnić i nie przeszkadzałoby mi to, że bywa czasami troszkę surowa w tym, w jaki sposób się komunikuje z ludźmi, czasami troszkę oschła, ale też jeżeli przeczytacie tę historię, to zrozumiecie, dlaczego ona w taki, a nie inny sposób decyduje się czasami komunikować z ludźmi. Inspirująca, zabawna, czasami Was zasmuci ta książka, ja uroniłam niejedną łzę przy tej historii, ale też podnosząca historia na duchu o kobiecie, która stwierdziła, że potraktuje patriarchat jako problem naukowy, który w jakiś sposób pewnie można rozwiązać. Więc no to była książka, nie wiem ile lat temu dokładnie ją czytałam, ale trafiła wtedy do topki roku i jest dalej w mojej topce życia, mimo że jest to taka historia dosyć obyczajowa, ale zdecydowanie warta Waszej uwagi. Następna książka, którą Wam pokażę, to Wiedźmy Emily Hart i to jest książka, która opowiada historię trzech kobiet na przestrzeni różnych pokoleń, które w jakiś sposób, nie powiem Wam jaki, są ze sobą połączone. Ta książka to taki piękny i subtelny hołd dla kobiecej siły, bo tą książkę określiłabym, jakbym miała określić ją dwoma słowami, to powiedziałabym właśnie, że kobieca siła. I to jest taki hołd dla tej kobiecej siły przekazywanej z pokolenia na pokolenie. Posłużę się tutaj podpowiedzią, bo mamy tutaj trzy linie czasowe, trzy kobiety. Mamy XVII wiek Alty, która jest oskarżona o czary. Mamy też Violet i to jest rok 1942, czasy II wojny światowej. I współczesna Kate, rok 2019 i to jest dziewczyna, która po prostu ucieka od toksycznej relacji z mężczyzną. To, co je łączy, to taka głęboka więź z naturą, znajomość Trochę nie wiem, jak to nazwać, może nie ziołolecznictwa, ale takie zainteresowanie ziołami i taka wewnętrzna siła, która w oczach patriarchalnego społeczeństwa czyni je właśnie tymi tytułowymi wiedźmami. To jest dosyć taka poruszająca opowieść o tych trzech kobietach i o tej kobiecej niezależności i mądrości, które przez wieki, jak pokazuje właśnie ta historia, były postrzegane jako zagrożenie. Nie wszystkie te narracje podobały mi się tak samo. Najmniej właśnie podobała mi się narracja tej współczesnej Kate, chociaż w sumie nie wiem, jakbym ją odebrała teraz, po paru latach, kiedy już ją przeczytałam. Z jakiegoś powodu ona też została na mojej półce, a książki, które mi się nie podobają, jakoś ze mną nie rezonują, z tej półki znikają i znajdują nowy dom, więc to też jest jakiś no, bardzo dobry znak, że warto tę książkę przeczytać, zwłaszcza jeżeli lubicie właśnie feministyczne też książki o patriarchacie, no bo siłą rzeczy tak tutaj to wygląda. Następna książka jest dziwaczna, jest bardzo dziwna. Nic tu po was, Kevin Wilson. I słuchajcie, ja uwielbiam tę książkę. Uważam, że raz, że ja zbyt rzadko o niej mówię na moich social mediach i też ona zdecydowanie zasługuje na większy rozgłos w naszych bookmediach. Tutaj jest taki zapisek, że ta książka jest przecudnie osobliwa, szczera i autentyczna. I to słowo autentyczna tutaj trochę pasuje i trochę nie pasuje, ale uważam, że jest bardzo dobrym komentarzem, bo my tutaj podążamy za Lilian, która w wyniku pewnego skandalu zaczyna zajmować się dwójką dzieci, dwójką rodzeństwa i jest no, taką powiedzmy guwernantką dzieci, które dosłownie, dosłownie stają w płomieniach, kiedy się denerwują lub przychodzą do nich jakieś takie trudne emocje, więc no, osobliwa. I to jest właśnie ten moment, w którym ja opowiadałam tak wam o tym słowie autentyczna, bo z jednej strony nie jest to autentyczne, no bo takie rzeczy się nie dzieją, ale znowu relacja Lilian z tymi dziećmi jest bardzo autentyczna, jest wspaniała, cudownie się za tym podąża, mimo że ona sama nie jest bohaterką, która powiedzmy zostałaby przez ludzi określona jako godna naśladowania, chociaż ja tutaj bym się kłóciła, bo zdecydowanie jej sposób podejścia, jej podejście do dzieci jest godne naśladowania. Natomiast to, jak ona zorganizowała swoje życie, raczej tak stereotypowo w społeczeństwie nie byłoby pochwalane. To, co czyni ją niezwykłą, to jej siła, duża doza empatii i jakieś takie, ta niezwykła dojrzałość w tym trochę niedojrzałym życiu, w radzeniu sobie z kompletnie absurdalną sytuacją. I to, co dla mnie tutaj było cudowne, to właśnie obserwowanie, jak ona nawiązuje relacje z tymi dziećmi, które przez ogólnie dorosłych w swoim życiu no nie są rozumiane, nie są często dobrze traktowane i widać, że po prostu ona jest w końcu jedyną dorosłą osobą, która potrafi po prostu się nimi zająć. To jest taka piękna, słodko-gorzka historia, która pokaże Wam to, że rodzina to nie zawsze więzy krwi i czasami Siła kobiety może objawiać się w takich no naprawdę najcichszych gestach, więc jeżeli jeszcze jej nigdzie nie widzieliście, a będziecie mieć możliwość, to naprawdę Wam ją polecam. Wyjątkowa książka. Wydaje mi się, że taka najbardziej wyjątkowa właśnie ze względu na ten dziwaczny, powiedzmy, motyw na tle tych wszystkich tutaj. Uwielbiam, uwielbiam. Przygotujcie się na łzy, na chusteczki i na wzruszenie, bo Ada, która jest główną bohaterką wojny, która ocaliła mi życie, Kimberly Brubaker Bradley, to jest bohaterka chyba jedna z najdzielniejszych, jakie poznałam w literaturze. Ada urodziła się ze szpotawą stopą. Jej, myślę, że mogę spokojnie tak to nazwać, patologiczna matka nigdy tą stopą na samym początku po urodzeniu się tym nie zajęła, a za to zamknęła ją w pokoju, w mieszkaniu, bez dostępu nawet do toalety i wmawiała jej, że jest potworem i że absolutnie nikt ze względu na tą stopę nie chce mieć z nią żadnego do czynienia. Natomiast w tle dzieje się druga wojna światowa, więc mamy tutaj też taki rys i tło historyczne. Pojawiają się tutaj też rzeczywiście momenty z historii, które miały miejsce. No i Ada wraz ze swoim bratem zostają ewakuowani. W sumie ona trochę ucieka za tym bratem, który jest ewakuowany z Londynu do różnych innych miejscowości, żeby właśnie chronić dzieci. No i dzięki temu, że Adzie udaje się stamtąd zbiec, uciec od tej matki, zaczyna doznawać po raz pierwszy w życiu takiej życzliwości, miłości i troski ze względu na, ze strony dorosłych, to chciałam powiedzieć. I tutaj są właśnie dwie świetne bohaterki. Z jednej strony ta dzielna Ada, a z drugiej strony kobieta, która ich przygarnia, to rodzeństwo. I ona na początku nie chce się nimi zajmować. Twierdzi, że nie jest w stanie tego zrobić. Ona też jest w takim trudnym momencie swojego życia. Niemniej tutaj znowu mamy historię, w której oni między sobą nawiązują wspaniałą relację. Dzieci w nieprawidłowy sposób wychowywane przez swoją matkę mają ogromne braki z każdej jednej dziedziny życia i uczą się tego życia po prostu na nowo pod okiem tej wyjątkowej kobiety, która znowu nie jest z nimi związana więzami krwi, a po prostu jest taką odnalezioną rodziną i to jest cudowne. To jest taka jedna z najpiękniejszych i najbardziej poruszających historii dziecięcej, bo siłą rzeczy jest to literatura kierowana do młodszego czytelnika. Niemniej ta siła dziewczynki, walka z niewyobrażalną traumą, jaką doświadczyła, no i właśnie ta jedna dorosła, która przywraca jej wiarę w tych starszych od siebie ludzi. Nie chciałam, żeby w tym zestawieniu zabrakło również fantastyki, więc opowiem Wam o bohaterce, z którą spokojnie mogłabym się zaprzyjaźnić i jest to Juliet Nichols z trylogii Silos Hugh Howey'a. I jest to taka bohaterka, która jakby miała wymienić najbardziej upartą i zdeterminowaną bohaterkę, no to właśnie byłaby to Juliet. Juliet jest mechaniczką z najniższych sfer tego tytułowego silosa, bo mamy tutaj historię postapokaliptyczną, science fiction, w której ludzkość została przeniesiona właśnie do tego silosa, który jest taką budowlą umieszczoną pod ziemią. Ludzkość już nie wychodzi na wierzch, nie wie w sumie dlaczego, nie wie, co się wydarzyło, ale z pokolenia na pokolenie jest im no, opowiadana pewna historia, pewna narracja, no i nowy sposób życia, w którym no, jakoś ta ludzkość musi się odnaleźć. No i na samym dole właśnie są mechanicy, którzy utrzymują silos po prostu w takim stanie, żeby funkcjonował i żeby ta ludzkość mogła w nim żyć. Nasza główna bohaterka w pewnym momencie, trochę wbrew swojej woli, zostaje mianowana szeryfem tego silosa i tutaj właśnie objawia się ta jej natura, ta jej nieustępliwość i potrzeba odkrycia prawdy, które trochę wpychają ją na taki kurs kolizyjny z tym systemem, który panuje w silosie. No i myślę, że już też możecie się domyślać, że jest to system oparty na kłamstwie po prostu. I co jest fajne, to Juliet nie jest taką stereotypową, nazwijmy to, bohaterką. Jest usmarowana smarem, jest silną postacią, taką nieustępliwą, jest też uparta. To jest też taka postać nielubiana która nie będzie lubiana przez wszystkich, ale raczej mam tutaj na myśli innych bohaterów, którzy również zamieszkują silos, bo raczej przez czytelników wydaje mi się, że może być lubiana przez wszystkich. Jest pragmatyczna, bardziej ufa swoim narzędziom niż ludziom i w tym przypadku no akurat jest to słuszne podejście. No i ta jej niezłomność i odmowa zaakceptowania takiego statusu, w którym ona będzie dalej to kłamstwo rozwijać i wmawiać ludziom, którzy żyją w tym silosie. To są takie cechy, które powodują, że kibicujemy jej do samego końca i w ogóle też całą tą trylogię bardzo lubię. Jest też serial i w sumie kiedyś na kanale pojawił się odcinek, w którym opowiadam Wam o wszystkich tych trzech częściach, więc jeżeli jesteście zainteresowani, no to odsyłam Was do tego filmu, no i również do Silosa. Ostatnia książka, którą mam na tej liście, to Jedyna córka Guadalupe Nettel. I to jest historia subtelna, jest mądra, bywa też trudna, bo opowiada o różnych odcieniach kobiecości i podejściu do macierzyństwa i mówi właśnie o trzech niezwykłych kobietach. Laura, która jest pewna, że nigdy nie chce mieć dzieci. Mamy też jej przyjaciółkę, która zachodzi w końcu w upragnioną ciążę, by dowiedzieć się, że jej córka urodzi się z nieuleczalną wadą i prawdopodobnie bardzo szybko po porodzie umrze. I Doris, sąsiadka głównej bohaterki, to jest kobieta, która samodzielnie wychowuje swojego syna, który jest trudnym dzieckiem i ma całkiem spore problemy z przemocą, a jego mama choruje na depresję. Myślę, że spokojnie można tak to nazwać. No i właśnie ta książka to jest taka historia, która pokazuje tą moc wspólnoty w przyjaźni pomiędzy kobietami, różnym podejściem do życia w ogóle, do macierzyństwa i trochę tak pokazuje, że dla każdej z nas to macierzyństwo będzie miało trochę inne oblicze, trochę inaczej jest Definiowane i żadna z tych definicji, nazwijmy to, nie jest błędna, nie jest zła. I jakbym miała powiedzieć jednym zdaniem, czym jest ta książka, to powiedziałabym, że to jest pozycja, która z ogromną empatią mówi o tym, że nie ma jednej słusznej drogi do bycia kobietą, a siłą kobiecości jest wspólnota i akceptacja siebie nawzajem. I z tym słowem Was zostawię. To również jest książka, która trafi do topki tego roku. Bardzo się cieszę, że trafiła w moje ręce i jest mi trochę przykro, że taki mały rozgłos ona ma. Myślę, że no, powinna ona iść głośniej w świat. To ode mnie będzie dzisiaj na tyle. Dajcie znać, czy może czytaliście którąś z tych książek, a jeżeli udało mi się Was do którejś zachęcić, to dajcie znać, do której. I oczywiście, jak zwykle, czekam na Wasze komentarze, gdzie być może polecicie mi książki, w których również znajdę jakieś ciekawe bohaterki, za którymi chętnie będę podążać i gdzie one właśnie będą stanowić siłę powieści. No i to tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu i widzimy się w następnym. Cześć!